Sondażu. Bo to mocno by pomogło w niektórych rzeczach. No, jest fajnie i nawet jeśli czasami mamy jakieś trudniejsze sprawy i się gdzieś tam pokłócimy, poszarpiemy, to tylko po to, żeby było większe dobro, a nie żeby tam było moje na wierzchu czy coś. Ja nie będę funkcjonował bez parafii, ale chciałbym wiedzieć, czy, czy chciałbym widzieć znaki, że parafie też już wiedzą, że bez Caritasu nie pofunkcjonują. Bo jeśli ja w Caritasie pracuję piętnaście lat i prawie cztery lata jestem dyrektorem i ciągle pewnych księży proboszczów nie widziałem jeszcze w naszych biurach, cały czas bronię księży i nie atakuję ani przez chwilę, bo zgadzam się, że jeśli nie namówi takich czy innych osób do współpracy, to nic nie będzie. Ale tutaj też widzimy pewne zaniedbania. Tu też są jakieś niedociągnięcia. I nie zawsze to można przepisać na starszy wiek. Czasami nie wiadomo, jak to rozpisać. No, ciągle, ja pamiętam takie rekolekcje, to na mnie zrobiło wrażenie. To było wrażenie, jakoś to zapamiętałem do dzisiaj, że każdy człowiek ma dwie ręce. I możesz być no, biskupem, premierem, ale zawsze musisz mieć dwie ręce. I róbmy taki podział, że jedna jest do brania, ale druga jest do dawania, prawda? No bo moglibyśmy tutaj teologię piękną rozwijać, czy antropologię, że człowiek, jeśli nie jest w relacji do drugiego człowieka, to jego życie jest bezsensowne. No możemy to wszystko w piękne słowa mówić, ale już mówmy tak. Są czasami wypadki, że ktoś traci rękę. Jest to wielki dramat. A kto wie, czy nie jest większy dramat, jeśli mamy do czynienia z ojcami, matkami, dorastającymi dziećmi, księżmi, którzy mają tylko jedną rękę. Ewentualnie coś może wziąć. Dać nie da nigdy. Nawet tego wolnego czasu, nawet cierpliwości w kancelarii, żeby porozmawiać, czy spotkać się z taką czy inną grupą. No wtedy to owocuje. No. Jest Wielki Post, robimy sobie wszyscy rachunek sumienia, ale na pewno nie wyjdziemy z tego spotkania z takim przeświadczeniem, że jeden przyszedł i się tu mądrzył, czy jeden przyszedł i atakował innych. Próbujemy otwierać furtki pola współpracy. Ta współpraca z parafiami jest bardzo bogata, ją pewnie można liczyć w miliony złotych, ale mogłaby być większa. Ja mógłbym jeszcze powiedzieć, że oprócz tej wielkiej współpracy i tych milionów złotych w Caritasie mamy te ileś etatów, co już powiedziałem, ponad trzysta i działają podmioty wydzielone. Zakład opiekuńczo-leczniczy, warsztat terapii zajęciowej w Legnicy, warsztat terapii zajęciowej w Lwówku, Zakład Aktywności Zawodowej w Jeleniej Górze, ta pralnia nasza słynna. Mamy też księgarnię, która w tym roku chyba pierwszy raz przyniesie jakiś zysk. Wszyscy patrzą, czy księgarnia działa i jakie tam są zyski, a to było bardzo trudne z wyprowadzenia, bo jednak tych możliwości kupowania świeczek, książek jest dużo. Ale zaczyna nam się to bilansować. Mamy od pół roku aptekę. Mamy coś takiego, co jest w Zgorzelcu, a nazywa się Biuro Uchodźców i Migrantów, gdzie jedna dziewczyna utrzymywana przez etat, który dostaje z Unii Europejskiej, a jest naszym pracownikiem, pomaga tym różnym uchodźcom. Zna tam trochę języki i często ją na granicę wołają. I to jest też konkretna pomoc Caritasu. I w tej pomocy pracuje ponad trzysta osób. Wolontariuszy, jak mówiłem, jest około tysiąca trzystu osób. dwieście czterdzieści parafii. I tutaj otwieramy, że mogłoby być więcej. Do, ja się cieszę, że pada pytanie, co można więcej z parafiami zrobić, bo jeszcze wiele by można zrobić. Proszę zauważyć, i może już tym zakończę, bo chyba mogę was zamęczyć, a nie wiem, czy tam ktoś nie czeka.
Nie, nie, nie.
Nie czeka?
To piętnaście, bo mamy czas.
No to ciągniemy, mamy jeszcze dwie minuty. Pierwszego marca, no proszę zobaczyć, pierwszego marca rozpoczęliśmy zapisy na wczasy dla osób starszych, chorych, niepełnosprawnych, dla matek z małymi dziećmi. Drugiego marca praktycznie zapisy zostały skończone. dziewięćset miejsc przygotowanych przed wakacjami i po wakacjach w Ustroniu Morskim i w Mielnie zostało zapisane. Czy moglibyśmy więcej robić? Chyba byśmy mogli, ale z drugiej strony ktoś mnie zaatakuje, że Caritas się robi jakimś biurem pielgrzymkowym. Chciałbym zabierać tych i taka była idea, dlatego parafie i księża proboszczowie tą informację dostali szesnastego lutego, żeby mieć dwa tygodnie wcześniej, żeby sobie zająć miejsca. Niektórzy to zrobili, a inni nie zrobili. Przed szóstą rano pierwszego marca pierwsze osoby stały przy Caritasie. Szaleństwo. Tak wiele osób sobie ceni te wyjazdy. Też są nieduże pieniądze w porównaniu z innymi wczasami, a jeszcze jakieś tam dwa skromne zabiegi są. A więc moglibyśmy między innymi tą działalność rozszerzać, bo ośrodków przed wakacjami jest mnóstwo wolnych. Można by to robić dalej. Pytanie, co jeszcze można by robić? Na pewno więcej osób mogłoby się zaangażować, więcej parafii osób mogłoby się zaangażować w dary. Wiem, że w wielu parafiach świeczki, które otrzymuje ksiądz proboszcz, idą w pierwszą niedzielę. W następne już nie ma. Ale od tylu lat zawsze przed świętami pytamy, ile przysłać świeczek. Bez zmian, bez zmian.
Nie chcemy, żeby się pewne rzeczy rozwijały. Nie będzie większych pieniędzy, nie będzie więcej kolonii, jeśli tu nie będzie zrozumienia.
Żeby dać szansę księże tutaj jakiemuś dobru i żeby jakiś, być może jakieś owoce z tego spotkania się urodziły, to ja bym chciał doprecyzować tą informację, którą ksiądz doktor był tutaj łaskaw przedstawić. W tym punkcie pierwszym. Rozumiem, że dwudziestego siódmego października, czyli w dzień, kiedy jest posiedzenie, kiedy jest sesja plenarna o godzinie dziewiątej, marca, marca, przepraszam.
Marca, marca.
I to zdanie, zapraszamy po jednym przedstawicielu z każdej parafii, bo tam będą y, przekazane te informacje, o które tu któraś z pań pytała między innymi, tak? Jak poka-, po, czy jeżeli ktoś z członków Akcji Katolickiej z jakiejś parafii przybędzie jako przedstawiciel tej parafii, to może się tu, tam czuć zaproszony na podstawie tego tutaj zdania, że tak powiem.
Ja muszę powiedzieć, że termin synodu, który jest działaniem okresowym, pokrył nam się ze spotkaniem, które my robimy od kilkunastu lat. Bo zawsze w sobotę przed Niedzielą Palmową mieliśmy nasze spotkanie odpowiedzialnych za działalność charytatywną. To było u księdza Tadeusza, u świętego Tadeusza w parafii, u księdza Alaszczuka. W tym roku ksiądz biskup przyjął zaproszenie na jedno i na drugie spotkanie. Jak zobaczył, że się terminy pokryły, to kazał zaprosić po jednym przedstawicielu z parafii na spotkanie synodalne. A więc na mszę świętą, na tą formację. Ile tam czasu oddadzą Caritasowi, to ja do końca nie wiem, bo nie mamy jeszcze tego ustalonego. Mamy się w połowie marca dopiero spotkać. Niemniej jednak, oczywiście, że sesje synodu też są sesjami otwartymi i można z tego skorzystać, jak tylko ktoś ma czas. Chociaż jeśli ktoś się już tak bardzo zapali do współpracy, to zapraszam albo na Okrzei dwadzieścia dwa, bo będzie spokojniej, albo do tego biura Samarytanina na ulicę Poselską, bo na synodzie będzie pewnie dobre trzysta osób, a może nawet czterysta. Także to już będzie trudniejsze organizacyjnie. Na pewno z końcem tego tygodnia, a na początku następnego wyślemy przez tych panów, którzy rozwożą kolporterów, na każdą parafię po jednym roczniku Caritas. Na pewno. I to już dużo rzeczy wyjaśni, jeśli poczytamy. I zachęcam do współpracy, bo bardzo się ucieszyłem, że po tylu latach ksiądz Jan mnie znowu zaprosił, ale rozumiałem, że musi pewna kolejka obejść wszystkich i jest miejsce na Caritas, a temat roku duszpasterskiego jakoś do tego zobowiązuje. Bądźmy świadkami miłości. O nic innego nie chodzi. A młodzież jest taka, jacy my jesteśmy, bo co my tu będziemy narzekać na młodzież, kiedy ktoś ich wychowuje albo ktoś ich gorszy deprawuje. Przecież nie tylko ich deprawuje telewizja, internet i tak dalej. No czasami rodzice też różnie postępują, księża też różnie postępują. I jak się ukaże jakiś artykuł, i jak sobie poczytam o tej sensacji i nie chcę tego sprawdzić, to też się mogę zgorszyć. A jakże?